Mamy. Biedna taka.
Fajne?
Już oglądałeś? Teraz pokaż traktorów, chodź. Niech idzie do mamy, bo...
Idzie do mamy.
Dzisiaj macie Państwo do czynienia. Moje nazwisko Marek Kuziów, pracuję dla firmy Korbanek, jestem produkt managerem od właśnie tych czerwonych ciągników, ciągników Masseya Fergusona. Drodzy Państwo, do nas zbliża się pierwszy ciągnik o mocy. Panie Michale, jaka to jest moc? Pamiętasz może?
Mały ciągnik, podejrzewam, że będzie tych kucy nie za wiele.
Drodzy Państwo, nic bardziej mylnego, to jest ciągnik o mocy 80 koni, model 3635. Ta seria składa się z trzech modeli. Model najmniejszy to jest model 3625 o mocy 69 koni. Ten model prezentowany 80 koni. Jest jeszcze model mocniejszy 3645 o mocy 92 koni. Czy może ktoś z Was wie, ile wyprodukowanych zostało do tej pory ciągników Masseya Fergusona? Powiem, że to już jest liczba w milionach.
Czyli bardzo dużo.
Ile tych rozumiem?
To myślę, że tutaj każdy będzie wiedział, a bynajmniej spróbuje prawidłowo odpowiedzieć na pytanie.
Próbuję.
Nie wiem. Proszę strzelać.
Nie ma. Proszę szczelić. Ile tych milionów może być już na świecie ciągników Masseya Fergusona?
Drodzy Państwo,
Wyposażenie standardowe. Oczywiście macie możliwość dzisiaj tym ciągnikiem pojeździć, sami zobaczyć, co jest tutaj z nami, służą pomocą. Jeżeli będą pytania związane z ceną, oczywiście będzie okazja, żeby porozmawiać na ten temat. Panie Michale, wracamy do ciągnika. Skończyliśmy na wyposażeniu standardowym.
Drodzy Państwo,
Niższe obroty silnika. Podejrzewam, że większość z Was doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że jest to niższe zużycie paliwa, większy komfort pracy, mamy ciszej po prostu w kabinie i oczywiście też żywotność ciągnika samego się zwiększa. Ciągnik jest mniej obciążony oczywiście. Panie Michale, powiedzieliśmy o tych silników jest oczywiście firma Sisu Akko Power. Jest to fiński producent silników. A co mamy, panie?
prędkości wałka.
Wszystko odbywa się za pomocą przycisków. Załączanie świateł. Właśnie też została zmieniona lokalizacja stacyjki na bocznym słupku. Już jest umieszczona panel do sterowania światłami. Ale mamy też coś ciekawego w tym ciągniku. Taka funkcja jak AutoDrive, drodzy Państwo. Funkcja AutoDrive jest wyposażeniem opcjonalnym, dzięki czemu ciągnik może sam zmieniać biegi. Tak, w takim małym ciągniku 80-konnym mamy już możliwość skrzyni automatycznej, trybu automatycznej zmiany biegów.
Drodzy Państwo, zwróćcie uwagę. Tak pracuje siewnik bez sumowanego wydatku. Z taką właśnie prędkością podnosi, opuszcza. Teraz pan Paweł zwrócił uwagę, na prawym bocznym słupku włączył sumowany wydatek. Taka jest różnica między sumowanym a bez sumowanego wydatku.
Tak jak tutaj widzimy, drodzy Państwo, ładowacz pracuje nam bardzo szybko, praktycznie myślę, że to jest dwa razy szybciej niż standardowo. Oczywiście dzięki temu przełączeniu nic nie musimy tam robić, żadną dźwignią, żadnego trybu dokładać. Proszę Państwa, to jest wygodny membranowy guzik, naciskamy, ładowacz pracuje nam dwukrotnie szybciej. Oczywiście w tych pracach stricto typowo z wykorzystaniem ładowacza mamy kolejne oszczędności tutaj w paliwie. Czy mylę się, Marku, czy tak to właśnie jest?
Zgadza się, panie Michale, bardzo dobrze to rozszyfrowałeś. Oczywiście wracając do tego sumowanego wydatku, jak widać różnicę, czyli warto dopłacić, nie warto, tą decyzję oczywiście pozostawiam Wam. Oczywiście to Wy decydujecie, w jakiej konfiguracji chcielibyście mieć ciągnik. My coś takiego oferujemy, ale zawsze decyzja należy końcowa do Was. Drodzy Państwo, to tyle jeżeli chodzi o model 5608, ale pozwolimy panu Pawłowi, aby odjechał, ale mamy jeszcze jednego reprezentanta właśnie tej serii. Będzie to model większy, największy w tym segmencie, seria 5600. Chcemy zaznaczyć, że ciągnik sam w sobie jest ciężkim ciągnikiem, bo prawie waży 5 ton, przekracza tą wagę 5 ton, ale na życzenie oczywiście możemy go jeszcze dociążyć, stosując obciążniki na koła tylne. Drodzy Państwo, udźwig tylnego podnośnika oczywiście również jest tej samej wydajności, czyli 4 tony 300, z tyłu 3 pary w standardzie, możliwość rozbudowy do 4 par. Panie Michale, może tyle na temat samego ciągnika. Powiedz nam coś więcej na temat maszyny towarzyszącej.
Pracy. Natomiast ten ciągnik jest wyposażony właśnie w taką opcję. Naciskając pedał hamulca, ciągnik nam nie gaśnie, ale wysprzęgla się i zarazem wyhamowywuje.
Panie Michale, a do nas podjedzie nowy reprezentant dużych ciągników serii 7600. Panie Michale, czy może wiesz, gdzie produkowane są ciągniki Masseya Fergusona?
Absolutnie tego.
Dodam, że nie są to Chiny.
Oczywiście po tej naszej prezentacji. Widzimy, jak wygląda wnętrze, bardzo bogato wyposażony ciągnik. Tym Was zainteresujemy również. A do nas teraz nadjeżdża model 7615 o mocy, panie Michale.
No właśnie,
Zobaczymy, czy wszyscy nas słuchają, czy nie przynudzamy już.
jaka to może,
7615, jaka to może być moc?
jaka to
150.
To będzie 150 koni, drodzy Państwo. Łatwo rozszyfrować moc w tych ciągnikach. Tak, panie Michale, coś chciałeś powiedzieć?
Ja tutaj chciałem pogratulować, bo tutaj odpowiedź.
Trójstopniowa amortyzacja. Jest oś, jest kabina i jest fotel operatora amortyzowany. Na ekranie widzimy, jak wygląda amortyzacja. Są to takie sprężyny. Jak się wchodzi do kabiny, widać, jak ta kabina pracuje. Jak będziemy jeździć tutaj po placu, też zwróćcie uwagę, jak ładnie pracuje kabina w tym modelu 7615.
Ten ciągnik nie pojedzie, a popłynie, ja takie mam wrażenie.
Wersji zdecydowanie tak.
Vario wyposażony, czyli jest to bogata wersja. Co nam tutaj mówi Vario? Vario, drodzy Państwo, jest to zupełnie bezstopniowa zmiana szerokości orki na korpus. Od 30 do 50 cm możemy sobie tą szerokość orki regulować, nie wysiadając z kabiny ciągnika, z kabiny operatora. Tutaj także operator nadusza guzik od hydrauliki. Ta rama nam się przedstawia dzięki tutaj cylindrowi hydraulicznemu. Mamy trudne warunki, możemy tą szerokość zmniejszyć. Mamy warunki sprzyjające, gleba przeschnięta, lżejsza, ustawiamy pług na pełną szerokość.
Panie Michale,
Zużycie paliwa, tak jak pan Marek nam tutaj wspomniał. Za chwilę tutaj operator zademonstruje obrót pługa, także pamiętamy, już tak troszeczkę żartobliwie, korpusy u góry to nie korpusy zapasowe, jest to pług obracalny, wykonujemy orkę lewostronną oraz prawostronną, czyli, że tak powiem, za jedną bruzdą. Bardzo ładnie widzimy, operator nam pokazał zasadę działania właśnie ramy Vario.
operator się wycofa. Jak to mówiłem, wycofa się do tyłu pomalutku.
Prosimy tutaj Państwa o szczególną ostrożność, aby nikomu nic się nie stało.
A do nas zbliża się pomalutku ostatni ciągnik. Drodzy Państwo, zwróćcie uwagę teraz, co robi operator. Zwróćcie uwagę na jego ręce, gdzie trzyma ręce.
Prosimy się odsunąć.
Oj, nie mogliśmy do końca zademonstrować, bo właśnie...
O, ale w tym momencie już tutaj widzimy, drodzy.
Tak, właśnie widzimy, że kierownica sama się obraca, ciągnik sam podjeżdża. Widzimy to też na ekranie, drodzy Państwo.
Niedługo nie będzie kierownic.
Ciągnik, jak my to mówimy, sam jedzie.
Nie będzie kierownic.
Oczywiście pracę maszyny nadzoruje operator.
Żeby stał na miedzy i będzie...
Wycofa się teraz, abyśmy mogli przedstawić maszynę. Dobrze widzieć ciągnik i agregat uprawowo-siewny.
Panie Marku, takie tutaj bogate wyposażenie tych ciągników, tych przycisków, tych przełączników.
Samodzielny. Nie tylko kombajn, można powiedzieć, Massey jako pierwszy wprowadził, były też inne rzeczy, na przykład coś takiego jak TUS, trójpunktowy układ zawieszenia. Jest to układ, który właśnie pomysłodawcą był Massey Ferguson. To właśnie ta firma wprowadziła w ciągniki rolnicze ten system, który jest teraz powszechnie stosowany właśnie w ciągnikach.
Tak chciałem dodać, kombajny zbożowe, które u nas są w ofercie, to Massey Ferguson oraz Fendt, drodzy Państwo, w szerokiej gamie, że tak powiem, mocy, wydajności. Są to kombajny z przeznaczeniem na
Słucham również, zobaczymy krótki tytuł i już w tej publiczności nieoficjalnej albo mniej oficjalnej.
Życzymy smacznego Państwu i oczywiście przyjemnego tutaj podziwiania, testowania ciągników zagregatowany z maszyną.
I już się żegnamy, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że za rok również tu przyjedziemy. Jeżeli nie, to przynajmniej tu okolicy.
Ale dzisiaj on by, jego już można było posadzić tym wyposażeniem, co tu jest. Rośliny nawet podkoładają.
To już jest maszyna. A wjechał młody z takim traktorem. Coś podobne. Coś podobne.
Ale je. Dziękujemy. Ale je.
W środku cichutko.